Witam na kanale Planszowo. Konspira Unboxing. Bardzo dziękuję tutaj I P N-owi z Wrocławia, panu dyrektorowi, panu Grzegorzowi za przysłanie tej gry. Nie pamiętam nazwiska, panie Grzegorzu. Czy to pan jest autorem tej gry, <laughs> czy ktoś inny, nie wiem. W każdym razie będziemy sobie teraz otwierać. Rozcinamy sobie folię i zajrzymy do pudełka, zobaczymy. I od razu też, jeżeli to oglądacie, to zapraszam was. Jesteśmy z panem dyrektorem umówieni na rozmowę, będzie wywiad, będziemy rozmawiać właśnie o grach historycznych, o I P N-ie i tak dalej, więc jestem bardzo, bardzo ciekaw tego wszystkiego. Dobrze. Co my tutaj mamy? Konspira, gra towarzyska, Instytut Pamięci Narodowej, autor gry Grzegorz Kowal, ilustrator Hubert Ronek, uważaj z kim grasz. Mamy tak, dwanaście plus, trzy do dziewięciu graczy, piętnaście, piętnaście minut rozgrywka. Zdobądź co trzeba, aby wypełnić misję. Odkryj, kto zdradził. Zawartość: dziewięć kart postaci, dziewięć kart ukrytej tożsamości, dwanaście kart misji, dziewięćdziesiąt kart zasobów, dwadzieścia cztery karty ryzyka, osiemnaście żetonów do głosowania, jeden znacznik grunt, instrukcja z opracowaniem historycznym. I to jest Biuro Edukacji Narodowej Janusza Kurtyki. Z panem Kurtyką miałem okazję, przyjemność kiedyś się wiele, wiele lat temu, jeszcze przed jego tragiczną śmiercią w katastrofie spotkać. Bardzo sympatyczny człowiek. Gdzieś tam, gdzieś tam po prostu miałem być zaangażowany w jakiś taki mały projekt, który koniec końców potem no już gdzieś z czasem po prostu to się rozmyło i nie poszło tak jak trzeba. Konspira to szybka gra, w której współpracujesz, ale nie ze wszystkimi. Wcielając się w rolę opozycjonistów, będziecie wspólnie realizować różne misje dla podziemnych organizacji antykomunistycznych lat osiemdziesiątych. Ale uwaga! Wśród was znajdą się również zdrajcy, tajni współpracownicy służb bezpieczeństwa, T W. Podczas gdy opozycjoniści będą starali się zebrać zasoby niezbędne do realizacji misji, T W zrobią wszystko, by im w tym przeszkodzić. Czy uda wam się uniknąć wpadki? Dobra, zajrzyjmy do pudełka. Odkładamy i co my tutaj mamy? Mamy instrukcję, która ma czterdzieści sześć, czterdzieści osiem, pięćdziesiąt stron, ale Solidarność Wrocław jest, tak jak tutaj było wspomniane, opracowaniem również historycznym, więc to nie jest tylko instrukcja.
Zobaczmy sobie. To całkiem fajnie, przyjemnie zrobione. Bardzo tak na luzie, nie? I, i duży tekst, to też fajne, kolorowo. Zobaczymy, jak to pod kątem składu jest zrobione. Ale już sobie tak jak patrzę, to jest całkiem spoko. Całkiem spoko. No, tutaj powiedzmy e, losowych można byłoby przenieść, żeby nie dzielić wyrazu. Mówię o składzie tekstu teraz, nie? Są pewne zasady, których warto się trzymać. Nie zawsze się daje też odrzucić. Tu by się spokojnie dało. Po prostu ogólnie jest tak, że jak się składa tekst, to pierwsza i ostatnia linijka w akapicie. O, o tu, aha, bo tu są wcięcia takie wskazówki projektanta. O, zobaczcie też. Koniec rundy. Dobra, i teraz jest... <clears throat> Teraz jest... No ja byłem za młody, żeby w tym uczestniczyć, ale co nieco pamiętam. Pamiętam czołgi pod zakładem pracy. Pamiętam to, jak rozkładano, rozkradano majątek państwowy, jak palono magazyny, żeby ukryć kradzieże. <clears throat> Także wiele, wiele. No u mnie w Łodzi, akurat tam, gdzie ja mieszkałem, nie, nikogo nie zabito. Na przykład mój wujek gdzieś działał dość mocno w Solidarności i no, polowali na niego też, nie? Także absurdy tamtego czasu to nie był... Były rzeczy dobrze rozwiązane, niektóre działały naprawdę bardzo dobrze i je straciliśmy, zostały zniszczone, ale one służyły tylko do tego, żeby pozorować, żeby ukrywać, ukrywać po prostu całą resztę, nie? Ukrywać całą resztę, natomiast rzeczywiście tych konspiratorów, yy, przebierańców różnego rodzaju była cała masa. Dobra, mamy żetony. O, całkiem fajne. <coughs> Żetony Solidarności, tak. Eski. Dobra, ale fajne, duże takie, podoba mi się to. Mamy tutaj też, ale mamy też zera. Mamy też zera, więc może się nam trafić coś słabiej, nie? Tu mamy opozycjonista. Okej. O, i mamy dwóch tajnych współpracowników bezpieczeństwa, tak? Dobra. Będzie ciężko zasymulować, no, trzy osoby i to jest gra, która, której się tak po prostu nie da łatwo pokazać, nie? Tu mamy kafle takie fajne, duże kafle. Troszkę, no, matryca jest taka, zostawia ślady, nie? Ale to jakoś tam bardzo mocno nie przeszkadza. Ładnie się to wycisnęło. Teraz tak, tutaj mamy takie planszetki. Pokojowa demonstracja uliczna. Liczba graczy siedem do dziewięciu. <clears throat> Liczba T W dwa do trzech, tak? O, drukarnia podziemna. Liczba graczy trzy do sześciu. Liczba graczy trzy do sześciu.
Liczba graczy siedem do dziewięciu. A, a, strajk niezależnego zrzeszenia. Tak, strajk niezależny trzy do sześciu graczy. siedem do dziewięciu. Będzie ciężko to pomalować. Malowanie po murach siedem do dziewięciu graczy. A tu jest pokazane, że to jest... A, bo to jest od trzech do dziewięciu graczy. Dobra. Dobra, dobra. trzy do sześciu graczy. trzy do sześciu. siedem do dziewięciu i trzy do sześciu. Tak, o, tu jeszcze mamy jednego współpracownika, który był rozdzielany pewnie, no bo, bo ten tu mamy, wow, jaki fajny zegar, yy, znacznik jeden, dwa, trzy, tak? Super rzecz. Tu mamy tak, mamy, mamy tak, może sobie wyjmijmy. O, zobaczcie, kurczę, bardzo fajnie zrobiona wypraska, która, yy, która się po prostu nie przesuwa, nie? Jest dzielnik włożony. No wiadomo, trzeba to ten. Tu jeszcze tak, Bitwę Warszawską promują. Miś Wojtek, Bitwę Warszawską bym chętnie zagrał. Tu są te lotnicze w obronie Lwowa, sto jedenaście Alandra Warszawy, trzysta trzy walka o Wielką Brytanię i tu jest O R P Orzeł, tak? Kurczę, chętnie bym pokazał wam. W ogóle cała seria jakby powstała gier I P N-owskich też, nie? Ryzyko i zasoby, tak? Tu mamy, dobra, tu mamy karty postaci, tu mamy tak. Co my tu mamy? Po tej stronie mamy portrety, tak? Mamy portrety. Mamy tak, mamy Wyrostka, Waldemarka, uczeń zasadniczej szkoły zawodowej, harcerz wielokrotnie zatrzymywany. Podejrzewany o kontakt z elementem antysocjalistycznym. Talia zasobów. Raz w ciągu gry, bezpośrednio po tym, jak inny gracz y, użył swojej zdolności, możesz użyć tej samej zdolności. O. Artystka Alicja G., studentka A S P. Aranżuje się w środowiska wywrotowe, często widywana w towarzystwie anarchistów i hipistów. Bywa roztargniona. No, to, co zrobiła Solidarność, to też w skali światowej takie, w jaki sposób żeśmy yy, przez to przechodzili, to naprawdę było no, coś niezwykłego. I potrzebujemy tego tak naprawdę jeszcze raz. Potrzebujemy odnowienia naszej ojczyzny po prostu, nie? W dowolnym momencie raz w ciągu gry w swojej misji dwie losowe karty ze swojej talii zasobów oraz kartę ryzyka. Natychmiast odkryj te karty oraz rozpatrz ich efekty. Dodaj do misji, tak? Widywana w towarzystwie anarchistów i hipistów, bywa roztargniona. Łączniczka Lucyna K. Pracownica Domu Pomocy Społecznej, obecnie na urlopie macierzyńskim, spaceruje bez celu z wózkiem w różnych, rejo- w różnych rejonach miasta. No to też, kurczę, W ten sposób przełożono wiele rzeczy. W dowolnym momencie raz w ciągu gry weź losową kartę z ręki dowolnego gracza, obejrzyj ją i przekaż na rękę innemu graczowi. Drukarz Roman K. Rencista utrzymuje kontakty z prywaciarzami, spekulantami. Światło w jego mieszkaniu pali się do późnych godzin nocnych. W dowolnym momencie raz w ciągu gry wybrani przez ciebie inni gracze dobierają na rękę po jednej karcie z twojej talii zasobów. Przywódca Eugeniusz Szy, pracownik Zakładu Techniki Biurowej Biurotechnika, element antysocjalistyczny. W przeszłości podejmował działania o skutkach anarchizujących życie społeczne. Po ukończeniu pierwszej rundy zamień zrealizowaną przez was misję na inną, wybraną przez ciebie, odpowiadającą liczbie graczy. Kolporter Piotr B. Uczeń, pier, uczeń liceum ogólnokształcącego pochodzenia inteligenckie, dom o tradycjach antysocjalistycznych, zawsze ma przy sobie plecak. W dowolnym momencie raz w ciągu gry wymień wszystkie swoje karty na ręce z kartami na ręce innego gracza. Ja byłem wtedy w podstawówce, jak był stan wojenny, nie? Miałem ile? dziesięć lat? No, dziesięć lat miałem. Redaktor, osiemdziesiąty pierwszy rok. A pamiętam te czołgi, kurczę, jak je wieźli. One nie jechały ulicą, tylko wieźli je na transporterach. I dwa czołgi stały pod, pod zakładami tutaj, bardzo blisko mnie, to było tam kilkaset metrów, nie? Ja w ogóle mieszkałem w takiej okolicy mm, przemysłowej po prostu, nie? Na y, pograniczu miasta. Redaktor Janusz L., nauczyciel, autor podręczników szkolnych, członek zawieszonego, następnie zdelegalizowanego N S Z Z Solidarność, bardzo ostrożny. W dowolnym momencie raz w ciągu gry podejrzyj trzy wierzchnie karty talii ryzyka, następnie odłóż je wybrane przez ciebie kolejności. Kontrwywiadowca Hanna E., pracowniczka wrocławskich zakładów elektronicznych Elwro, posiada w domu wiele części zamiennych do radioodbiorników, często widywana w okolicy Politechniki Wrocławskiej. W dowolnym momencie raz w ciągu gry podejrzyj karty w ręce dwóch wybranych przez ciebie graczy. Zadymiarz Dariusz S., robotnik, może podejmować działania bezpośrednio godzące w porządek prawny i zasady ustrojowe P R L, dobrze zbudowany. Raz w ciągu gry odrzuć właśnie odkrytą kartę donosu lub ryzyka. No niestety jesteśmy w takim momencie historii, że musimy tą naszą ojczyznę budować całkowicie od zera. A nie będzie łatwo. Jednocześnie mm, musimy mieć całkowitą zmianę prawodawstwa po prostu, wolność gospodarcza, nie? Jeżeli by wprowadzono naprawdę taką wysoko postawioną go-, wolność gospodarczą, to my byśmy naprawdę daleko zaszli jako kraj.
Ale potrzebujemy też mechanizmów obronnych państwa. Dobrze, mamy. To są talia zasobów. Co my tu mamy? Mamy tak, farbę. Farba, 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 farba. Mamy farbę. Mamy drewno. Mamy drewno. Mamy materiał. Jakaś tkanina. No to wcale nie było takie łatwe zdobyć farbę, czy drewno, czy materiał w tamtych czasach. Rękawice, w ogóle kupić buty, odzież, nie? To, to była wyprawa. Papier to już w ogóle był reglamentowany, nie? Papier. I ludzie. Najważniejszy zasób, nie? Najważniejszy zasób. Czyli mamy, zobaczcie, mamy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Sześć rodzajów zasobów mamy, nie? Dobra. Ok. I teraz mamy następne karty. No kurczę. Także słuchajcie, jutro święta. Ja, no to już po świętach pewnie będzie wrzucony ten materiał. Ja jeszcze będę chciał dzisiaj po tym filmie nagrać dla was życzenia bożonarodzeniowe. Oj, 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 oj. A potem zobaczymy. Donos, kipisz. Każdy gracz odrzuca losową rękę, losową kartę z ręki. Kipisz, tak? No. Zatrzymanie. Odrzuć dwie losowe karty zasobów z misji. No, ilu ludzi zabito, kurczę, ilu ludzi doprowadzono. U mnie był zakład psychiatryczny w parafii. Ile tam ludzi było osadzonych w tym zakładzie psychiatrycznym, zniszczonych przez system, nie? A po osiemdziesiątym dziewiątym roku szpital zamienił się głównie kobietami z syndromem poaborcyjnym, nie? I tak zostało do dzisiaj właściwie. Wpadka, donos. Jeśli ta karta zostanie odkryta w trzeciej rundzie, misja kończy się niepowodzeniem w trzeciej rundzie. Alibi. Odrzućcie właśnie odkrytą kartę ryzyka lub donosu. O, bardzo fajna. A, bo to są zasoby, moment. Nie, to też zasoby, to też są zasoby. To też są zasoby, aha. Alibi, to są dalsze karty zasobów, tak? Dobra. Strach mnie obleciał. Odrzućcie kartę ludzi z misji, jeśli to możliwe. I to jest alibi. Aha, i to są, to są karty ryzyka, tak? Teraz. Teraz są, dobra, czyli to są jeszcze karty zasobów. Kolejne trzy zasoby. Natomiast teraz mamy ryzyko. Strach mnie obleciał. Tylko mi się zdawało. Uff, fałszywy alarm, nic się nie dzieje. Super. Ktoś mnie śledzi. Nie możecie korzystać ze zdolności specjalnych swoich postaci do końca gry.
I przeszukanie. Odrzućcie losową kartę zasobu z misji. Ok, mamy cztery, cztery typy kart ryzyka, tak? Dobra, słuchajcie, tak to wygląda. Teraz musimy sobie to jakoś jeszcze najlepiej, jeszcze najlepiej zakoszulkować. Zobaczmy, mamy tu jakieś koszuleczki. Przede wszystkim karty i żetony, żeby nam to nie latało jakoś tak. Ok, bo no oryginalnie nie jest to dołączone. Natomiast od razu to, co mówię, podoba mi się sposób, w jaki tutaj zrobiono, zrobiono ten insert. I to jest, kurczę, kawał solidnej, kawał solidnej roboty, bo zobaczcie, nawet tutaj to jest też usztywnione, nie? Że to nie lata. W ryzyku, które dobrze wykonywaną pracę trzeba pracy przez niezależne. Dobra. Co my tu mamy? Pyk. Weszło. Teraz potrzebujemy koszulki następnej. Troszkę mniejsza może być na karty ryzyka. Ok, i co my tutaj mamy? Tu mamy te karty. Tak, to by mogło wejść tutaj. Zastanawiam się, jak to sobie poukładać. O, widzicie? I tu na żetony możemy wziąć też taką większą. Trochę za niskie moim zdaniem jest, chociaż no pewnie jest ten, nie? Jest troszeczkę, ale ten żeton drewniany super, nie? To jest fajna rzecz, nie? Przecież mogliby zrobić kartonowy, ale to się postarali o coś takiego premium, nie? Dobra, i tu są te kafelki. No, troszeczkę to tak właśnie jest. I instrukcja, super. Bardzo dziękuję I P N-owi za przysłanie gier do, do recenzji. I postaram się to Wam wszystko jakoś ładnie, ładnie pokazać. Także bardzo dziękuję, pozdrawiam serdecznie, do usłyszenia i zapraszam na kolejne filmy oraz na wywiad z panem dyrektorem wrocławskiego I P N-u.